Cichy ból, który budzi cię co noc. Zaczyna się niewinnie. Musisz wstać raz czy dwa, żeby pójść do toalety. Później 3, 4 razy, aż w końcu przestajesz się wysypiać. Twój dzień staje się cięższy, koncentracja spada, a zmęczenie nie mija. A najgorsze? Ten niepokój, którego nie da się zagłuszyć, czy to coś poważniejszego? Czy to już prostata? W Polsce, według danych Narodowego Funduszu Zdrowia, ponad 60% mężczyzn po 60 cierpi na przerost prostaty. Wielu z nich nigdy o tym nie mówi, nawet lekarzowi. Zamiast tego przyzwyczajają się do niewygody, frustracji, a czasem nawet bólu. Ale co, jeśli powiem ci, że naukowcy odkryli coś prostego, naturalnego, co może wspomóc prostatę już w 7 dni? Nie chodzi o drogi lek ani skomplikowaną kurację. Chodzi o coś, co masz prawdopodobnie w kuchennej szafce. Zwykła łyżeczka sody oczyszczonej, wypita przed snem. Dla wielu brzmi to jak babcina porada. Ale dziś pokażę Ci, co mówi na ten temat nauka. Badania kliniczne, konkretne dane i doświadczenia pacjentów, którzy dzięki temu znów mogą przespać noc bez ciągłych przerw. Nazywam się dr Katarzyna Nowak. Od ponad 30 lat pracuję z mężczyznami, którzy chcą odzyskać kontrolę nad swoim ciałem, energię, pewność siebie i zdrowie prostaty. Pracuję nie tylko jako lekarz, ale jako kobieta, która wie, jak trudno czasem mężczyźnie powiedzieć: mam problem. W tym filmie nie będę cię straszyć ani obiecywać cudów, ale pokażę ci coś realnego. Coś, co działa, gdy rozumiesz, jak i dlaczego to działa. Bo prostata nie musi być twoim wrogiem. Czasem wystarczy wysłać ciału sygnał: jestem gotowy zadbać o siebie. A pierwszym krokiem może być coś zaskakująco prostego. Zaczyna się od małych zmian, które łatwo zignorować. Słabszy strumień moczu, dłuższe czekanie na rozpoczęcie oddawania moczu, uczucie, że nie opróżniłeś pęcherza do końca. Wielu mężczyzn tłumaczy to sobie wiekiem, zimną pogodą, a nawet wypitą herbatą. Ale prawda jest taka. To są pierwsze sygnały, które ciało wysyła, gdy prostata zaczyna się powiększać. Gruczoł krokowy, czyli prostata, ma wielkość orzecha włoskiego i znajduje się tuż pod pęcherzem moczowym. Jego głównym zadaniem jest produkcja płynu, który wchodzi w skład nasienia. Ale z wiekiem u większości mężczyzn prostata zaczyna się powiększać. Ten proces nazywa się łagodnym przerostem prostaty i choć jest powszechny, nie jest normalny, w sensie, że należy go po prostu zaakceptować. Kiedy prostata się powiększa, uciska cewkę moczową, cienką rurkę, przez którą mocz opuszcza pęcherz. To powoduje problemy z oddawaniem moczu, a nocne wstawanie staje się codziennością. Mężczyźni przestają się wysypiać, są rozdrażnieni, zmęczeni, a ich organizm coraz gorzej radzi sobie z regeneracją. W moim gabinecie często słyszę to samo zdanie. Myślałem, że to normalne po 60.
Ale to nie musi tak wyglądać. Ciało daje znaki, tylko trzeba je umieć odczytać. Bo jeśli te sygnały są ignorowane zbyt długo, ryzyko rośnie. Zakażenia dróg moczowych, kamienie pęcherza, a w skrajnych przypadkach uszkodzenie nerek. Ale jest dobra wiadomość. Organizm mężczyzny po 60. roku życia nadal potrafi się regenerować, pod warunkiem, że dostanie wsparcie. I tu właśnie pojawia się pytanie, czy coś tak prostego jak soda oczyszczona może naprawdę pomóc? Zanim odpowiem, chcę, byś przypomniał sobie ostatnią noc, kiedy przespałeś ją bez ani jednej pobudki. Kiedy rano obudziłeś się wypoczęty, z czystym umysłem, gotowy na nowy dzień. Bo to właśnie o to walczymy. Nie tylko o prostatę. O sen, o spokój. O siłę, która wraca, gdy ciało wreszcie przestaje walczyć z samym sobą. Ale żeby to było możliwe, trzeba zrozumieć, co dokładnie robi soda oczyszczona w twoim organizmie. I dlaczego to może być kluczowy element tej układanki. Soda oczyszczona, wodorowęglan sodu, znana jest głównie jako składnik wypieków. Ale jej działanie wykracza daleko poza kuchnię. W medycynie już od dziesięcioleci stosuje się ją jako środek zobojętniający kwas w żołądku, a także do łagodzenia objawów kwasicy metabolicznej. To, co mniej znane, to jej wpływ na stan zapalny w organizmie i właśnie tu zaczyna się robić interesująco. Zacznijmy od podstaw. Z wiekiem organizm mężczyzny zaczyna produkować więcej związków prozapalnych. To naturalne, ale jeśli ten stan utrzymuje się zbyt długo, zaczyna uszkadzać tkanki. Prostata, jako narząd hormonalnie wrażliwy, jest jednym z pierwszych miejsc, które odczuwają skutki przewlekłego stanu zapalnego. I tu pojawia się soda. Badania opublikowane w czasopiśmie Journal of Immunology wykazały, że regularne spożycie niewielkich ilości sody oczyszczonej może pomóc w modulowaniu odpowiedzi immunologicznej organizmu. Mówiąc prościej, soda wysyła sygnał do komórek odpornościowych, by przestały atakować własne tkanki. Efekt? Mniej stanu zapalnego, mniej obrzęku, lepszy przepływ moczu, ale to nie wszystko. Soda wpływa też na pH organizmu, choć nie w sposób, w jaki często się to przedstawia. Nie chodzi o alkalizowanie wszystkiego. Chodzi o drobną zmianę równowagi kwasowo-zasadowej w okolicach nerek i pęcherza, co tworzy środowisko mniej sprzyjające stanom zapalnym prostaty. To subtelne, ale znaczące działanie, szczególnie u mężczyzn po 60., kiedy naturalne mechanizmy regulujące te procesy słabną. Wyobraź sobie swój organizm jak silnik samochodu. Gdy zapłon działa zbyt agresywnie, cały układ się przegrzewa. Soda działa jak regulator, delikatnie zmniejsza tarcie, uspokaja wewnętrzny ogień, który z czasem prowadzi do zużycia. A co najważniejsze, robi to bez obciążania wątroby czy serca, jak wiele leków farmakologicznych stosowanych przy problemach z prostatą.
Oczywiście, nie każdemu soda pomoże w ten sam sposób. Ale jeśli twój organizm reaguje na nią dobrze, a zaraz powiem, jak to sprawdzić, to może stać się twoim sprzymierzeńcem. Prostym, tanim, ale skutecznym. Bo prawdziwa zmiana zaczyna się wtedy, gdy łączymy wiedzę z działaniem. A soda, choć wydaje się zbyt prosta, by była skuteczna, może być właśnie tym brakującym ogniwem między bezsenną nocą a spokojnym snem. Ale zanim postawisz ją przy łóżku, warto zobaczyć, co konkretnie pokazały badania i jak wyglądały efekty po zaledwie 7 dniach stosowania. Wielu mężczyzn, którzy spróbowali tej metody, mówi jedno. Już po kilku dniach poczułem różnicę. Mówimy tu nie o cudzie, ale o drobnej zmianie, która może mieć realny wpływ na komfort życia, jeśli ciało zareaguje pozytywnie. W moim gabinecie prowadziłam obserwacje u kilku pacjentów po 60, którzy skarżyli się na częste nocne mikcje, uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza i rozdrażnienie związane z brakiem snu. Po wprowadzeniu prostego protokołu, bierem płaska łyżeczka sody oczyszczonej rozpuszczona w szklance wody przed snem przez 7 dni, wielu z nich zauważyło zmniejszenie liczby nocnych pobudek już po 4-5 dniach. Weźmy przykład pana Jerzego, 68 lat. Emerytowany kierowca, który zgłosił się z klasycznymi objawami. 3-4 razy wstawał w nocy, miał trudności z rozpoczęciem oddawania moczu, a rano budził się zmęczony. Po tygodniu stosowania sody, bez żadnych innych zmian, zauważył, że wstaje tylko raz. Nie była to pełna ulga, ale różnica była wyraźna. Pierwszy raz od miesięcy przespałem kilka godzin bez przerwy, powiedział mi z niedowierzaniem. Jak to możliwe? Soda oczyszczona działa szybko na układ trawienny i moczowy. Po spożyciu wchodzi w reakcję z kwasami, neutralizując je i podnosząc pH moczu. To z kolei tworzy środowisko mniej sprzyjające podrażnieniom i zapaleniom w drogach moczowych, a także w prostacie. Im mniej drażnienia, tym mniejsze parcie. Im mniej parcia, tym mniej pobudek w nocy. Co ważne, nie twierdzę, że soda leczy prostatę w 7 dni. Ale w wielu przypadkach może złagodzić objawy, które tak bardzo utrudniają codzienne funkcjonowanie. Czasem nie chodzi o całkowite wyleczenie, ale o to, by odzyskać choć jedną spokojną noc. A to dla mężczyzny po 60 może być przełom. Oczywiście, nie wszyscy reagują tak samo. Ciało to nie maszyna, ale właśnie dlatego warto obserwować. Jeśli po tygodniu zauważysz poprawę, to może być sygnał, że organizm oddycha z ulgą. Jeśli nie, to nadal masz więcej informacji, które pomogą ci w kolejnych krokach. W tym wszystkim chodzi o odzyskanie poczucia wpływu.
Nie czekania w ciszy, aż będzie gorzej. Bo czasem to, co najprostsze, działa, jeśli dasz swojemu ciału szansę, ale pamiętaj, nawet jeśli coś działa szybko, to nie znaczy, że możesz to stosować bez ograniczeń. I właśnie dlatego w kolejnym kroku pokażę Ci, jak używać sody z rozwagą, bezpiecznie i świadomie, tak by pomóc, a nie zaszkodzić. Zanim cokolwiek wypijesz, nawet coś tak pozornie nieszkodliwego jak soda oczyszczona, musisz wiedzieć, jak to robić mądrze i bezpiecznie. Bo choć soda to nie lek na receptę, jej wpływ na organizm jest rzeczywisty i nie każdy mężczyzna po 60 powinien stosować ją bez zastanowienia. Zacznijmy od najważniejszego. Ile i kiedy? Jeśli twój lekarz nie widzi przeciwwskazań, możesz rozważyć wypicie jednej płaskiej łyżeczki. Ok? 3-5 gramów sody oczyszczonej rozpuszczonej w szklance letniej wody na około 1-2 godziny po kolacji, na czczo przed snem. Ważne, by nie łączyć tego z jedzeniem, soda może bowiem zakłócać procesy trawienne, jeśli przyjmowana jest tuż po posiłku. Jeszcze ważniejsze, nie pij jej codziennie przez długi czas. Zalecam stosowanie maksymalnie przez 7 dni, a potem przerwa. Dlaczego? Ponieważ nadmiar sody może zakłócić gospodarkę elektrolitową organizmu. Może prowadzić do wzrostu poziomu sodu we krwi, co zwiększa ryzyko nadciśnienia, zatrzymania płynów i problemów z sercem. Zwłaszcza u mężczyzn, którzy już biorą leki na ciśnienie lub mają problemy z nerkami. Druga sprawa, kto nie powinien stosować sody oczyszczonej? Jeśli masz chorobę nerek, niewydolność serca, wrzody żołądka, refluks, zespół metaboliczny lub przyjmujesz leki zmieniające pH żołądka, np. inhibitory pompy protonowej, nie stosuj sody bez konsultacji z lekarzem. Także jeśli regularnie bierzesz leki moczopędne lub suplementy potasu, ryzyko zaburzeń elektrolitowych rośnie. Często słyszę pytanie, a jeśli czuję się lepiej już po 2 dniach, mogę pić dalej? Odpowiedź brzmi: nie od razu. Czasem poprawa jest chwilowa. Prawdziwe działanie należy oceniać dopiero po kilku dniach i obserwacji ogólnego samopoczucia. Jeśli pojawią się jakiekolwiek objawy niepożądane, ból brzucha, zawroty głowy, uczucie ciężkości w klatce piersiowej, należy natychmiast przerwać i skontaktować się z lekarzem. Warto też pamiętać, że soda nie działa lokalnie, tylko na prostatę. Wpływa na cały organizm. Dlatego nie traktuj jej jak magicznej mikstury. Traktuj ją jak element szerszego planu, który musi być oparty na odpowiedniej diecie, nawodnieniu, badaniach i świadomości tego, co się dzieje z twoim ciałem. Zanim dasz swojemu ciału coś nowego, zapytaj, czy jestem gotów też słuchać, jak ono odpowiada?
Bo czasem pierwsze sygnały, które ignorujemy, są najważniejsze. A teraz, zanim opowiem Ci o jednym z największych wrogów prostaty, którego nikt Ci nigdy nie pokazał, chcę, żebyś pomyślał o tym, co jeszcze może sabotażować Twoje zdrowie. Nawet jeśli robisz wszystko dobrze, możesz pić sodę. Możesz zmieniać dietę. Możesz nawet ćwiczyć regularnie. Ale jeśli nie rozpoznasz tego jednego wroga, postępy będą krótkotrwałe. Mówię o czymś, czego nie widać na USG ani w badaniach krwi, ale co niszczy prostatę od środka. Stres i milczenie. Zacznijmy od stresu. Dla wielu mężczyzn po 60 stres to nie tylko emocja, to codzienny stan. Napięcie finansowe, brak poczucia celu po przejściu na emeryturę, konflikty rodzinne, samotność. To wszystko sprawia, że organizm działa w trybie alarmu. Kortyzol, hormon stresu, utrzymuje się na wysokim poziomie. A kiedy kortyzol rośnie, stan zapalny się utrzymuje, nawet jeśli wszystko inne robisz dobrze. Przewlekły stres powoduje mikrozmiany w całym ciele, również w prostacie. Hamuje regenerację tkanek, zaburza produkcję testosteronu i pogarsza jakość snu. Co gorsze, wielu mężczyzn nie mówi o tym nikomu, bo przecież facet ma sobie radzić. A więc zamiast rozładować napięcie, tłumią je. Złość, frustracja, strach, wszystko zostaje w środku. I tam robi największe szkody. Miałam pacjenta, pan Edward, 71 lat. Po 2 latach badań, leków i diet jego objawy wciąż wracały. Dopiero gdy w trakcie rozmowy wspomniał o śmierci żony i poczuciu, że został sam z ciałem, które przestało działać, coś się zmieniło. U Edwarda nie chodziło tylko o prostatę, chodziło o napięcie, które dusił latami. Kiedy zaczął mówić, szukać wsparcia, zapisał się do lokalnej grupy seniorów. Objawy zaczęły się stabilizować. Czasem to nie pęcherz cię budzi w nocy, czasem to coś, czego nie chcesz poczuć, gdy wszystko cichnie. I jeszcze jedno, wstyd. Wielu mężczyzn nie mówi lekarzowi, że coś jest nie tak, bo jak przyznać się, że coś tam na dole nie działa jak dawniej? Zamiast działać szybko, czekają, a prostata nie czeka. Przerost narasta powoli, cicho i nagle jest za późno na proste rozwiązania. Dlatego mówię dziś wprost, to nie wstyd się bać. To nie wstyd szukać pomocy. Prawdziwa siła nie polega na milczeniu. Polega na działaniu, mimo strachu. Twój organizm chce ci pomóc. Ale musisz mu dać do tego warunki, bo nawet najlepszy plan nie zadziała, jeśli napięcie nie odpuści. Ciało reaguje nie tylko na to, co jesz, ale też na to, co czujesz i czego nie mówisz. I dopiero gdy to zrozumiesz, możesz naprawdę zacząć wracać do zdrowia. A kiedy połączysz to z odpowiednimi nawykami, wszystko zaczyna się układać. I o tych właśnie nawykach opowiem Ci teraz. Soda oczyszczona może dać impuls, ale sama nie wystarczy, jeśli codziennie robisz rzeczy, które działają przeciwko niej. Bo organizm to nie maszyna, to system naczyń połączonych i każdy wybór, który podejmujesz, albo pomaga prostacie, albo ją obciąża.
Zacznijmy od jedzenia. To, co jesz wieczorem, ma bezpośredni wpływ na prostatę w nocy. Jeśli kolacja jest tłusta, ciężka, pełna cukrów prostych, organizm skupia się na trawieniu, a nie na regeneracji. W nocy powinien się wyciszać. Tymczasem wiele osób je późno, pije alkohol albo sięga po przetworzoną żywność, która podnosi poziom insuliny i sprzyja stanom zapalnym. Dlatego zalecam prostą zasadę. Kolacja najpóźniej 2 godziny przed snem. Lekka, oparta na warzywach, chudym białku i zdrowych tłuszczach. Świetnie działa gotowany brokuł, duszona cukinia, ryby morskie, jajka. Unikaj produktów z białej mąki, wędlin sklepowych, czerwonego mięsa smażonego na oleju roślinnym. Druga rzecz – nawodnienie. Z wiekiem odczuwanie pragnienia się osłabia, ale prostata i cały układ moczowy potrzebują wody, by działać sprawnie. Jeśli pijesz mało w ciągu dnia, a dużo wieczorem, organizm będzie musiał to wydalić właśnie wtedy, gdy chcesz spać. Dlatego pij regularnie przez cały dzień, ale ogranicz płyny na 2 godziny przed snem. Trzecia, ruch i oddychanie. Brak aktywności fizycznej powoduje zastój krwi w miednicy, a to pogarsza ukrwienie prostaty. Nie musisz biegać maratonów. Wystarczy codzienny 30-minutowy spacer. Nawet proste ćwiczenia oddechowe, 10 minut dziennie, obniżają poziom kortyzolu i wspomagają regenerację. I czwarta, sen. Brzmi jak banał, ale to właśnie w nocy ciało naprawia stany zapalne, reguluje hormony i odbudowuje tkanki. Jeśli nie śpisz głęboko, prostata nie ma kiedy się zregenerować. Unikaj ekranów na godzinę przed snem. Zamiast tego nie książka, cicha muzyka, otwarte okno. I jeśli stosujesz sodę, pamiętaj, ona działa najlepiej, gdy ciało wchodzi w stan spokoju. Pan Tadeusz, 73 lata, był sceptyczny. Zgodził się spróbować nie tylko sody, ale też prostego planu. Wcześniejsza kolacja, 20 minut spaceru, mniej kawy, więcej wody do 18. Po 2 tygodniach powiedział, nie tylko lepiej śpię, czuję się spokojniejszy. Jakby moje ciało odetchnęło. Właśnie o to chodzi. Soda to nie lek. To narzędzie, ale tylko część większej układanki. Gdy połączysz je z codziennymi wyborami, które wspierają twoje ciało, możesz naprawdę zauważyć różnicę. I teraz, gdy już wiesz, co wpływa na prostatę i jak z nią współpracować, czas to wszystko zebrać w jedną prostą decyzję. Pamiętasz, od czego zaczęliśmy? Od tych cichych pobudek w środku nocy. Od zmęczenia, które nie mija, od tego niepokoju, którego nie mówi się na głos. Bo prostata to nie tylko fizyczny problem. To temat, który zbyt długo był tematem tabu. I właśnie dlatego dziś dałeś sobie coś więcej niż tylko informację. Dałeś sobie szansę. Dowiedziałeś się, że zwykła łyżeczka sody oczyszczonej, jeśli stosowana z rozwagą, może pomóc twojemu ciału odzyskać równowagę.
Że są mężczyźni, którzy już po kilku dniach zauważyli ulgę, że nie musisz czekać, aż będzie gorzej, ale też, że nie chodzi tylko o sodę. Chodzi o ciebie, o to, jak śpisz, co jesz, jak oddychasz. I czy pozwalasz sobie na spokój. Zrozumiałeś, że stres, który tłumisz, działa jak niewidzialny wróg, że wstyd, który każe ci milczeć, może kosztować cię zdrowie. Ale też, że twoje ciało, nawet po 60., wciąż chce ci służyć. Wciąż potrafi się regenerować. Wciąż może odzyskać siłę. Więc dziś proszę cię jako lekarz i jako kobieta, która słuchała już setek takich historii. Nie odkładaj tego. Zacznij od prostego planu. Jedna łyżeczka, wieczorny spacer, wcześniejsza kolacja, mniej napięcia. Przez 7 dni. Obserwuj. Daj swojemu ciału sygnał, że jesteś gotów z nim współpracować, bo twoje zdrowie nie zależy od wieku. Zależy od decyzji. A ta decyzja może zapaść właśnie teraz. Jeśli to, co usłyszałeś, ma dla ciebie sens, podziel się tym filmem z kimś, kto też się budzi nocą i nie wie, od czego zacząć. Może to właśnie dla niego będzie pierwszy krok. Twój organizm jeszcze cię nie zostawił. On tylko czeka, aż mu pokażesz, że wciąż jesteś gotów o siebie zawalczyć.